Wejdź na handball kropka p l. Wszystko o piłce ręcznej w jednym miejscu. handball kropka p l.
Karolina Kudłacz-Gloc, głowę opuszczasz, takie typowe zachowanie człowieka bardzo zmęczonego, wyczerpanego po nadludzkim wysiłku. Było warto. Polska w półfinale.
Nie będę oszukiwać, że nie jestem zmęczona. E, powiem szczerze, że mało tego, że nigdy jeszcze w swojej karierze sportowej nie czułam się tak zmęczona, żeby nogi mi się trzęsły i uginały pode mną. Ech, jestem szczęśliwa i e, ciężko cokolwiek powiedzieć w takich momentach, naprawdę. E, zagraliśmy rewelacyjne spotkanie, z, z, no, no, każda, rzu- każda rzuciła wszystko, co miała na jedną szalę, żeby wygrać to i e, jest naprawdę ogromnym zaszczytem być częścią tego zespołu. Ogromnym zaszczytem.
I to był ogromny zaszczyt oglądać taką reprezentację. Drugi raz z rzędu e, horror. Nie wiem, czy tam śledzisz, co się dzieje w internecie, ale boję się, że Polacy będą próbowali prosić o jakieś odszkodowanie za leczenie kardiologiczne, bo tam można było zawału dostać przed telewizorami.
My sobie przysięgłyśmy przed pierwszym meczem e, w tych mistrzostwach, że odkąd zaczynamy grę, nie spoglądamy na wszelkie portale, na wszelkie strony, na wszelkie informacje sportowe, jakie tylko są. Wtedy, kiedy jest e, dobrze, ale również kiedy wtedy jest źle. To jest nasza, nasza przysięga, którą złożyła każda i tak zostanie do końca. E, może i dobrze po części dociera to do nas, co się dzieje w Polsce, bo to e, może gdzieś być balastem dla nas, e, oczekiwania naszych, e, naszych Polaków, ale my przysięgłyśmy, że damy wszystko i akurat dzisiaj tak było, że naprawdę do ostatniej kropli e, potu, do ostatniego e, tchu sił stałyśmy na nogach i walczyłyśmy, broniłyśmy swojego domu, którym jest nasza bramka.
No i zwycięsko broniłyście naszej bramki. Wspaniała postawa także bramkarek, ale dziś już nie ma co indywidualnie wyróżniać, bo zagrałyście jako zespół i już teraz dwa mecze o medal.
Od początku tych mistrzostw nie ma żadnych indywidualnych wyróżnień. O to apeluję zawsze i będę apelować, dopóki będę stała na parkiecie. E, wygrywa cały zespół, przegrywa cały zespół. Dzisiaj zagrała każda jedna, tak, nawet ta, która zrobiła błąd, nie błąd. Zagrała super, gra, bo grała dla zespołu.
Dziękuję bardzo, Karolina.